Wszyscy w tej samej łodzi. To słowa papieża Franciszka, który w swoim orędziu na Światowy Dzień Migranta i Uchodźcy zwraca uwagę na to, aby dążyć ku coraz szerszemu my, abyśmy odbudowali rodzinę ludzką i razem tworzyli przyszłość sprawiedliwości i pokoju. Naszym zadaniem jako organizacji pomocowej jest nadanie temu przesłaniu praktycznego wymiaru, wyciągnięcie pomocnej dłoni do ludzi w potrzebie, także tych, którzy opuszczają swoje kraje z powodu wojny, głodu, ubóstwa, prześladowań. Caritas pomaga takim ludziom zarówno w Polsce, jak i w innych miejscach na świecie, do których docierają. Od dwa tysiące osiemnastego roku ogółem systematyczną pomocą Caritas objęła ponad czternaście i pół tysiąca migrantów i uchodźców w Polsce, a łączna kwota wsparcia przekazana przez Caritas Polska na projekty służące pomocy uchodźcom poza granicami Polski od dwa tysiące siedemnastego roku wyniosła ponad dwadzieścia milionów złotych. Oprócz sytuacji kryzysowych, takich jak ostatnia zbiórka pod hasłem Ratunek dla Afgańczyków, niesiemy pomoc migrantom i uchodźcom każdego dnia. Po udzieleniu najpilniejszej pomocy, po opuszczeniu ojczyzny, cudzoziemcy stają przed szeregiem wyzwań. Wyjście do lekarza, do urzędu, adaptacja w nowym kraju, język obcy, bariery prawne. W Warszawie i Szczecinie działają centra pomocy migrantom i uchodźcom, które służą wsparciem w tych obszarach. Organizujemy też kolonie i wyjazdy integracyjne dla dzieci. Ta pomoc, często cicha i niewidzialna, pozwala im zapewnić godność i poczucie bezpieczeństwa. Poza Polską udzielamy pomocy uchodźcom i migrantom szukającym schronienia za granicą. W wakacje w obozie Moria dwa na wyspie Lesbos przebywali wolontariusze Caritas Polska. W Syrii i Jemenie wielu ludzi dachu nad głową pozbawiła wojna. Wenezuelczycy uciekają ze swego kraju do sąsiedniej Kolumbii przed głodem. Na Ukrainie całe rodziny opuszczają domy w obawie przed działaniami zbrojnymi na wschodzie kraju. W Grecji chronią się uciekinierzy z ogarniętych wewnętrznymi konfliktami krajów Afryki.
Każdy z kryzysów ma swoją specyfikę, więc rodzaj pomocy jest zawsze dostosowany do miejscowych potrzeb. W tym miejscu chciałbym wyrazić ogromną wdzięczność wszystkim, którzy dotychczas włączyli się w pomoc. Drodzy Państwo, bez Was te działania nie byłyby możliwe. Wiele udało się zrobić, wiele jeszcze przed nami. Wsparcia można udzielić poprzez formularz wpłaty dostępny na stronie caritas kropka pl łamane na Afganistan lub wysyłając S M S o treści Afganistan pod numer siedemdziesiąt dwa zero pięćdziesiąt dwa. Dziękujemy.